O, jesteście! Dawno was nie było, a w sumie to chyba mnie dawno nie było. W każdym razie, cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Dziś kilka słów o armii Niepokalanej, czy może żeby ktoś się nie obraził, bo zaraz no, mogą być tacy wrażliwcy, którzy powiedzą Armia Niepokalanej, trochę to tak dziwnie brzmi, gryzie się. Dobrze, dzieci Niepokalanej, uczniów Niepokalanej. Zresztą ojciec Gabriele Amorth, o którym wam dzisiaj opowiem, odwołując się do takiej książeczki, o której wam tu kiedyś mówiłem, Broń przeciw złu, moje spotkanie z Medjugorie autorstwa ojca Gabriele Amortha, jednego z największych watykańskich egzorcystów, już nie żyjącego zresztą, używa y, słów, używa tytułu Armia dla Niepokalanego Serca Maryi. W związku z tym, chcąc się trzymać oryginału, też użyję tytułu Armia Niepokalanej. Zapraszam was serdecznie. Ojciec Gabriele Amorth, już nieżyjący watykański egzorcysta, w książce, o, o której wam przed chwilą powiedziałem, Broń przeciw złu, to jest ta oto książeczka, nie chcę jej zbliżać, bo zaraz mi ucieknie ostrość. No tu mam wciąż problemy z tym oświetleniem. No, w każdym razie w podrozdziale zatytułowanym Armia dla Niepokalanego Serca cytuję orędzie Matki Bożej z Medjugorie z dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Maryja powiedziała: Drogie dzieci, również dzisiaj z radością wzywam was, abyście otworzyli swoje serca i wysłuchali mojego wezwania. Ponownie pragnę was przybliżyć do mego niepokalanego serca, gdzie znajdziecie schronienie i pokój. Maryja mówi wprost: moje niepokalane serce nie jest po to, żeby je ustawić w cudzysłowie i posługując się metaforą gdzieś na półeczce, na półeczce naszej duchowości, albo nie jest jakimś ckliwym określeniem jakiejś formy duchowości, tylko jest czymś konkretnym, to znaczy jest schronieniem, w której, w którym znajdujemy pokój Boży. Dlaczego znajdujemy pokój Boży? Ponieważ pod tym sercem kształtowało się Najświętsze Serce Chrystusa, a niepokalane serce Maryi jest kaplicą adoracji Najświętszego Serca Chrystusa, do którego to, do której to kaplicy przedsionkiem jest święty Józef, obrońca ten, który strzegł świętej rodziny, przeprowadził ją przez noc, kiedy udawali się, uciekając przed wariatem Herodem, że tak powiem, tym świrem, który pozabijał wszystkie dzieci pierworodne urodzone nocy, w której narodził się Chrystus, do Betlejem.
Otwórzcie się na modlitwę, dopóki nie stanie się ona dla was radością. Otwórzcie się na modlitwę, dopóki nie stanie się ona dla was radością. Pytanie pierwsze. Czy modlitwa jest dla nas radością, czy jednak obowiązkiem? Czy jeżeli pomyślę sobie, za chwilę idę się pomodlić, to się z tego cieszę, czy raczej traktuję to jako pewną konieczność, jak to mówił arcybiskup Grzegorz Ryś. Lubię ten cytat powtarzać na naszym kanale. Modlisz się wtedy, kiedy się zgodzisz tracić czas dla Boga. Tracić w cudzysłowie oczywiście, albo może rzeczywiście twierdzisz, że ten czas tracisz, zyskując go tak naprawdę w rzeczywistości duchowej. I teraz bardzo ważne. Poprzez modlitwę Wszechmogący obdarzy was pełnią łaski, staniecie się moimi wyciągniętymi rękoma, mówi Maryja, w tym niespokojnym, pragnącym pokoju świecie. dwa tysiące dwunasty rok też był czasem niespokojnym na świecie. Dziadki, swoim życiem dajcie świadectwo wiary i módlcie się, by z dnia na dzień wiara wzrastała w waszych sercach. Gdzie ma wiara wzrastać? W naszych sercach. Jestem z wami, dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Modlitwa zatem jest łaską, którą otrzymujemy od Boga. Po ludzku modlić się to jest coś bardzo dziwnego. Osoby, które mają problemy z modlitwą albo wręcz po prostu odrzucają Boga i nie chcą się otworzyć na dar modlitwy, patrząc na człowieka modlącego się, mogą powiedzieć fundamentalista, chory psychicznie, coś mu odbiło, człowiek, nie wiem, potrzebujący wsparcia. Po ludzku modlitwa jest zjawiskiem dość dziwacznym i powiemy, przyznajmy szczerze, że, że nie pochodzi od człowieka. To nie człowiek wymyślił modlitwę, to Bóg dał człowiekowi modlitwę jako dar. Tu sobie zapisałem, modlitwa jest łaską i jednocześnie otwiera na łaskę. To jest pewne koło zamknięte, ale dlatego czasami Bóg zgadza się w miłosierdziu swoim i jednocześnie opatrzności Bożej, aby naszej codzienności, naszego życia sięgało cierpienie, żeby nam uświadomić, że nie jesteśmy samowystarczalni, potrzebujemy Jego interwencji, ponieważ moc w słabości się doskonali. Dzięki modlitwie stajemy się narzędziem pokoju, który wprowadza Bóg przez Chrystusa, do którego prowadzi nas Maryja. Pamiętajmy o tym, że jedynym pośrednikiem do Boga Ojca jest Jezus Chrystus. Natomiast pośredniczką do Jezusa Chrystusa, najłatwiejszą, najprostszą i najbezpieczniejszą, najbezpieczniejszą jednocześnie, najszybszą drogą do Syna Bożego jest Maryja, pełna łaski. W niej nie ma nic, co by nie pochodziło od Boga. Ona jest kecharitomene, pełna raz łaski, preredempta, przedodkupiona.
Ojciec Gabriele Amorth zapisuje: wszyscy potrzebujemy schronienia oraz pokoju i Matka Boża mówi nam, gdzie mamy go szukać. W jej niepokalanym sercu. A w związku z tym, jeżeli odczuwasz niepokój, lęki, to już wiesz, że powinieneś je zanieść Bogu Ojcu przez Chrystusa za wstawiennictwem Maryi. Za wstawiennictwem Maryi. My się nie modlimy do Maryi, tylko Maryja modli się z nami i jednocześnie za nas, modląc się, że tak powiem, wstawienniczo. Ojciec Gabriele Amorth kontynuuje. O niepokalanym sercu Maryi zaczęto mówić po tym, jak w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku ogłoszono dogmat o niepokalanym poczęciu, a zatem niepokalane serce Maryi oznacza tyle, co serce niepokalanej. Cztery lata po ogłoszeniu tego dogmatu sama Matka Boża potwierdziła go w Lourdes, mówiąc do Bernadetty, prostej, choć pięknej dziewczyny, byśmy powiedzieli wieśniaczki, zupełnie niewykształconej, która zaczęła operować, kiedy przesłuchiwał ją ksiądz proboszcz, terminami teologicznymi, których on jakby nie do końca jeszcze jarzył, nie do końca je jarzył i rozumiał, bo przecież dogmat o niepokalanym sercu Maryi, o niepokalanej wprowadzono cztery lata przed tymi objawieniami. I Maryja w Lourdes świętej Bernadetcie powiedziała: ja jestem niepokalane poczęcie. Na odwrocie cudownego medalika, którego wybicie powierzyła Maryja młodej nowicjuszce Katarzynie Labouré w tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu w kaplicy Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo, przedstawione są dwa serca. Nie ma niepokalanego serca Maryi bez Najświętszego Serca Chrystusa, tak samo jak nie ma Maryi bez Chrystusa i z drugiej strony Chrystus nie stałby się człowiekiem, gdyby nie Maryja, gdyby nie jej odpowiedź Archaniołowi Gabrielowi: tak, chcę zostać matką Boga, niech mi się stanie według słowa Twego, a zatem Boże, działaj. Dwa serca. Serce Jezusa oraz serce Maryi. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Fatimie Pan powiedział: chcę, aby niepokalane serce Maryi było razem z moim sercem. To są słowa Chrystusa wypowiedziane w czasie objawień fatimskich w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. I pamiętajmy, że Maryja od prawie czterdziestu lat przygotowuje w Medjugorie, jak to zaznaczył ojciec Gabriele Amorth, swoją armię pokoju, aby niosła światu jej niepokalane serce. Za rok mamy czterdziestolecie objawień w Fatimie. Liczba czterdzieści w Piśmie Świętym oznacza czas oczyszczenia, ale jednocześnie czas próby, który przygotowuje nas do jakiegoś przełomu. I nie chodzi być może, a może i tak, o to, że stanie się coś apokaliptycznego, być może tak, ale chodzi o przełom w naszym sercu, ponieważ triumf niepokalanego serca Maryi może dokonać się tylko wtedy, kiedy Bóg przez Jezusa w mocy Ducha Świętego zatriumfuje w naszych sercach. Duchowość maryjna jest duchowością, jakby to powiedzieli komandosi gromu, pełną ciszy i bardzo skuteczną. Cisi i skuteczni, tacy mamy być jako katolicy, zawierzeni Chrystusowi przez ręce Maryi, ukryci w jej niepokalanym sercu, nie schowani z lęku przed światem czy przed Bogiem, ale ukryci, aby to ona posługiwała się nami, ponieważ jak powiedziała w Medjugorie, poprzez modlitwę Wszechmogący obdarzy was pełnią łaski i staniecie się moimi wyciągniętymi rękoma. Orędzie Matki Bożej z Medjugorie z dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Drogie dzieci, dziś wzywam was, abyście na serio przyjęli moje orędzia i żyli nimi. Maryja mówi, na serio przyjmij. Tak jak przyjmij słowa z Pisma Świętego na serio. Pismo Święte nie jest książeczką, nie jest tylko Biblią. Słowo Biblia jest terminem świeckim, oznacza po grecku po prostu księgi. Biblia jest Pismem Świętym, czyli Słowem Bożym. Te dni, mówi Maryja, są dniami, kiedy powinniście się zdecydować na Boga, pokój i dobro. W tej kolejności Bóg daje ci pokój, kiedy twoje serce jest pełne pokoju, czynisz dobro, a maksimum dobra to miłość. Niech wszelka nienawiść i zazdrość znikną z waszego życia, z waszych myśli, a niech zamieszka w nich tylko miłość do Boga i bliźnich. Tak i tylko tak będziecie mogli rozpoznać znaki czasu. Jestem z wami i prowadzę was ku nowym czasom, czasom, które Bóg daje wam jako łaskę. A zatem nie mamy się czego lękać, ponieważ przeszłość oddajmy miłosierdziu Bożemu, a przyszłość opatrzności Bożej, abyście go mogli jeszcze bardziej poznać. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Ojciec Gabriele Amorth w ten sposób komentuje ten fragment. Matka Boża wzywa nas do powagi. Już wcześniej się skarżyła. Wielu ludzi przybywa do Medjugorie, wracają stąd z wieloma postanowieniami, lecz po kilku dniach już o nich nie pamiętają. Musimy być wierni postanowieniom, które podejmujemy.
A są to dni, kiedy powinniście się zdecydować na Boga, pokój i dobro. Dlaczego Maryja przypisuje taką wielką wagę tym dniom? Nie wiem. Ale od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku do dziś wydarzyło się wiele rzeczy. To prawda. Sądzę jednak, że Matka Boża odnosi się do czasu, w którym przemawia do świata. To jest czas, który Bóg wam daje jako łaskę, abyście go mogli jeszcze bardziej poznać. Jest to czas znaków, które musimy się nauczyć rozpoznawać. Nowe czasy, do których ona sama nas prowadzi. Czas pokoju, w którym, jak powiedziała już kiedy indziej, zatriumfuje jej niepokalane serce. To, jak długi będzie okres oczekiwania na ten czas, zależy również od nas, od tego, w jaki sposób i jak licznie odpowiemy na jej wezwanie do modlitwy. Dlaczego Maryja wzywa? Do modlitwy. Pierwsze soboty miesiąca są wezwaniem do modlitwy w intencji zadośćuczynienia grzechom, które obrażają niepokalane serce Maryi. Przede wszystkim musimy porzucić ścieżki zła. Niech wszelka nienawiść i zazdrość znikną z waszego życia, z waszych myśli, a niech zamieszka w nich tylko miłość do Boga i bliźnich. To jest istota Ewangelii. Abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. To jest fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział piętnasty, wers dwunasty. Pamiętam, pisze ojciec Gabriele Amorth, jak Giorgio Lapira, mój bliski przyjaciel z czasów, gdy jeszcze zajmowałem się polityką, powiedział mi kiedyś: odkąd przeczytałem przypowieść o dobrym Samarytaninie, nie mogę przejść obojętnie wobec cierpienia, udając, że go nie widzę. Muszę się zatrzymać. I to robił. Znaki czasu, o których mówi Maryja, prowadzą do nowego czasu, do czasu pokoju, ale ten czas pokoju, w którym zatriumfuje niepokalane serce Maryi, jest uzależniony od tego, czy najpierw ty i ja wprowadzimy pokój Boży do naszych serc. Zbawienie zawsze zaczyna się ode mnie samego, od ciebie i ode mnie, od nas, od pracy nad sobą, od zawierzenia się Bogu i ciągłego zawierzania się Bogu, od ciągłego powstawania, budowania swojej relacji z Bogiem przez Słowo Boże, sakramenty święte, naukę Kościoła katolickiego.
Triumf niepokalanego serca Maryi nadejdzie wtedy, kiedy twoje serce będzie niejako jak serce Maryi, pełne łaski. Oczywiście nie w tym samym znaczeniu teologicznym, bo nikt z nas nie jest niepokalanie poczęty i nigdy nie będzie i nikt z nas nie jest przedodkupiony, ale jednak jesteśmy ochrzczeni, a w związku z tym otrzymaliśmy dary z nieba, aby nie tylko walczyć z grzechem, bo życie chrześcijanina nie polega tylko na walce, ale polega również na triumfowaniu, na tym, aby mieć władzę nad grzechem. Bóg daje ci władzę nad grzechem, jeżeli grzech wyznajesz w sakramencie pokuty i pojednania, spełniając te wszystkie pięć warunków spowiedzi. Miłosierdzie Boże wlewa się do naszych serc pod warunkiem, że my najpierw chcemy odrzucić grzech, przyznajemy się do grzechu i w swoim sercu robimy miejsce dla Jego miłosierdzia. Serce Maryi jest narzędziem miłosiernego serca Chrystusa. Chrystus nie przyszedł po to, aby nas potępić, ale aby nas zbawić. Jego zbawienie działa przez miłosierdzie Boże. Co to znaczy, że Chrystus przyszedł nas zbawić? To znaczy przyszedł dać nam prawdę, możliwość poznania tej prawdy, którą jest On sam. Jeśli przyjmujesz tę prawdę, ona staje się twoją drogą prowadzącą do życia wiecznego. Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Jeżeli odrzucasz tę prawdę, sam siebie skazujesz na potępienie i nawet ogromna miłość Boga nie jest w stanie zmusić cię do tego, abyś poszedł do nieba. Bóg tak bardzo ukochał ludzi, że dał im pełną wolność, dał nam pełną wolność, która również może odrzucić wszechmogącego Boga. W tym właśnie kryje się istota Mysterium Iniquitatis, jak to mówił święty Jan Paweł drugi, czyli tajemnicy zła. Człowiek może odrzucić miłość. Jest to kompletnie nielogiczne, no bo jak można odrzucić coś bardzo dobrego, wspaniałego, cudownego? Ano dzieje się to właśnie wtedy, kiedy mamy przyćmione spojrzenie, kiedy nie widzimy całości prawdy, którą jest Chrystus. Bóg dał nam dziesięć przykazań, szatan daje nam jedno przykazanie. Rób, co chcesz. Chciałbym także na koniec już, abyście do swoich intencji włączyli pewną osobę. Dostałem list od Mateusza. Nie chcę ujawniać korespondencji, bo nawet Mateusza nie pytałem, czy, czy mogę to zrobić. Bardzo krótki list. Mateusz pisze o swojej dziewczynie, która jest chora na ataksję rdzeniowo-móżdżkową. Jego dziewczyna nazywa się Maja, ma dziewiętnaście lat. Jest to ciężka choroba.
Jak pisze Mati, w obecnej sytuacji mam takie momenty, w których tracę wiarę, modlę się i czuję, jakbym nie był wysłuchany. Czuję się, jakby Pan Bóg odmówił mi szczęścia. Proszę, żeby zaradził coś na moją wiarę, która maleje. Proszę Cię o modlitwę, pisze Mati, aby moja wiara nie upadła całkiem i o zdrowie dla mojej dziewczyny. Z Bogiem i do zobaczenia najpóźniej w niebie. To jest właśnie miłość, która nie rozumie cierpienia, ale nadal w cierpliwości pozostaje sobą, czyli miłością. Proszę Was, abyście włączyli Maję, jeżeli jest to możliwe, do swoich codziennych modlitw. I na koniec życzę tradycyjnie do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże.